Witam, to znowu ja, znawca pielęgnic. Ha, ha, ha. Śmiać się będziemy potem. Ale od początku. A może poczekajcie, ja dam rybom jeść, bo jeszcze dzisiaj tak za bardzo nie dostały, a będziecie mieli na co popatrzeć bardziej, bo tak to one nie za bardzo chcą pływać tutaj z brzegu. Dobra. Poleci trochę zbrojnikom na dół, to sobie też pojedzą. Czarny komar. Nie bardzo czarny, ale no, lubią to jeść. Dobra. Tak jak mówiłem tydzień temu, tapajosy mają nowy dom. Nowy właściciel bardzo zadowolony. Odpisał mi już po tym, jak je wpuścił u siebie, że naprawdę fajne ryby i jest bardzo zadowolony z zakupu. Cieszy mnie to niezmiernie. Mam nadzieję, że ryby będą się u niego trzymały zdrowo i wydadzą mu znowu potomstwo, tak jak u mnie podchodziły do tarła bardzo często. Tak samo i u niego myślę, że będą się rozmnażać. Zbiornik ma duży, 600 litrów, ma tam jakieś też ziemniojady. Coś tam jeszcze, już mówię, nie pamiętam, on mi mówił nazwami łacińskimi, a ja nie mam głowy do nazw. Niestety nie mam. Także nie powiem wam, co tam u niego pływa. Nie przysłał mi zdjęcia, bo bym wam wkleił. Dobra, i co dalej? Potem jak mi odebrał te ryby, tak jak też wspominałem, zastanawiałem się, co dalej, co wpuścić tu do mnie, do tego akwarium. Tak jak mówiłem, chciałem mniejsze pielęgniczki jakieś, myślałem o apistograma. Udałem się po porady do fachowców na Cichlidae.pl. No i tam po pierwszych takich, po pierwszej wymianie zdań doszedłem do wniosku, że apistograma no to są ryby rzeczywiście bardziej wód takich czarnych i no w większości ryby płochliwe, dosyć takie delikatne, no może nie aż tak mocno delikatne, ale no nie, na apistograma odpadły.
Większość chyba, znaczy większość, ci co tam wchodzili na tą stronę, na to forum, znają Rukiego, znają Papie, znają tam Schmeichel, i wiedzą, że to są ludzie, którzy się tam no, troszkę rybami interesują, troszkę więcej niż troszkę, mają troszkę więcej niż troszkę tej wiedzy. I Ruki podsunął mi pomysł, a może akarki. I rzeczywiście ja zapomniałem, kurde, że są przecież małe akarki, małe pielęgnice, które kurde też są super, bardzo, bardzo fajne, kurna. I pamiętam, że Szymek Fish kiedyś, nie wiem, z 2 lata temu, kurde, miał całą taką serię filmów na YouTubie z akarką czerwonobrzuchą, czy tam czy tam inaczej też ją nazywają, no, Dorsinger w każdym bądź razie. Bardzo się ucieszyłem z tego względu, że szybko na internet, jak to u mnie tutaj w Norwegii, kurde, można dużo rzeczy sprawdzić na internecie. Kurczę, są dostępne w sklepach tutaj w okolicach Oslo, w Oslo. Więc mówię, kurna, no fajnie, nie ma problemu, nie będę musiał się martwić z jakimś tam ściąganiem tych ryb gdzieś tam, kurna, z jakichś dalszych okolic. Wysyłka ryb to jest zawsze jakieś tam ryzyko, kurna, chorób, nie wiadomo czego, narażenie na stres. A w sklepie, no wiadomo, no też mogą być te ryby chore, mogą być ten, no ale to jest jednak kwestia tam pół godziny i są u mnie w domu i już, kurde, można je aklimatyzować, można tam jakąś, kurde, przeprowadzić, kurna, tą operację całą szybciej, wpuszczenia ryb do akwarium, sorry. Ja nie przeprowadzam kwarantanny, chociaż dobrze wiem, że tak się powinno robić, kurna, z tydzień chociaż przetrzymać w tym, ale no po pierwsze, no nie mam za bardzo warunków do tego, żeby tu postawić teraz, nie wiem, następny zbiornik z 50-litrowy dla paru tych akarek, kurde, no bo przecież ich w tych 18 litrach tam tego aquela, tej kosteczce nie będę trzymał paru pielęgnic, no bo się po prostu zatłuką te rybki. No to są jednak pielęgnice i mimo to, że są spokojne, to one mają jednak tą taką swoją agresję wrodzoną, mają zapisaną w DNA. No dobra, no i tutaj jest cała historia teraz, tak. Pierwsze, co się zaczęło, to Tydzień cały wrażeń. Cały tydzień był usłany wrażeniami. Pierwsze to było wyłowienie tych moich tapajosów. O ile te większe sztuki nie było żadnego problemu, bo one jak gdyby nie miały <clears throat> możliwości wejścia tam w te kamienie, w te dziury jakieś tam takie i tam mogłem je łatwo wyłowić. Tak te dwie czy trzy sztuki mniejsze, które swobodnie sobie między kamyczki kurna wpłynęły, to była masakra. No, ja to akwarium musiałem, <laughs> no można powiedzieć, że w 70% rozebrać, powyciągać te korzenie, powyciągać kamienie, kurde, no i ganiać rybę, nie? Ganiać ryby. Po tym jak już to zrobiłem, oczywiście włożyłem wszystko z powrotem do akwarium, podmieniłem część wody, bo tam wiadomo, mi się trochę dno wzruszyło i tam takie inne rzeczy. No więc co, no ponieważ ryby są dostępne w sklepie, zdecydowałem się już na te akarki, no to walę do sklepu. Walę do sklepu, kurde, do jednego, w jednym sklepie, kurde, pomimo to, że gdzieś tam na internecie pisało, że one są, to ich nie było, ale kurde, bardzo miły chłop zadzwonił, kurna, do drugiego sklepu, kurna, takiego dużego. Kiedyś tam wklejałem film z tego sklepu tutaj z Oslo, na Alnabru. Że tam są i nie ma żadnego problemu, jedź tam, dostaniesz, mają pełno. Pojechałem, patrzę, no są rybki opisane jako akarki wiśniowe, czy tam czerwonobrzuche. Patrzę, no kurde, te rybki mają mieć kolor tu czerwony, tam brunatny, tu kurna czarny, tutaj taki ten. Te rybki nie mają tego, więc wołam panią, kurde, i mówię, to, czy to są te, czy tak te rybki, tak, to są te rybki, kurcze, i ten tutaj, kurna, dwie takie ciemniejsze pływały, reszta takie bladzizny. Mówię, no dobra, no ryby pewnie są jeszcze młode, w sklepie przestraszone, nie wybarwiają się, no bo przecież, kurde, no takie warunki są jakie są. Zakupiłem 6 sztuk w celach wiadomych, dobrania się pary, korekcji, ewentualnie obsady, potem, nie wiem, zostawienia sobie dwóch czy trzech par, czy zostawienia jednego samca z jedną samicą i ewentualnie drugiego samca, czy tam, nie wiem. No sam jeszcze nie wiedziałem, no różne są opinie o tych rybach. Zbiornik jest dosyć spory jak na taką wielkość ryb, bo one dorastają maksymalnie tam do 8 cm.
Więc w takim zbiorniku nawet Ruki z Cichlidae.pl powiedział, że mógłbym się pokusić o otrzymanie 3 par. No więc, a ryba do tego łączy się w pary na całe życie. Ona nie samiec nie zmienia samicy już raz wybranej, także no kupiłem 6 sztuk po prostu. No. Przyniosłem do domu, puściłem. No i patrzę. No i patrzę na te moje rybki, kurde, coś mi nie pasuje. Coś mi nie pasuje. No i kurde, a tutaj wrzucę wam zdjęcie, co kupiłem. Zobaczcie sobie. No i tak patrzę na te ryby moje, patrzę i kurde, mówię nie, no czytam jeszcze raz opis. No, w porównaniu do innych małych gatunków z rodzaju Laetacara jej ciało jest bardzo krępe, pełniejsze, a przód głowy łagodniej zaokrąglony. Pas boczny zaczyna się od tylnej krawędzi oka i kończy na połowie długości ciała. Ten pysk taki zaokrąglony mi nie pasował, ale kurde, ten pas boczny zaczynający się od tylnej krawędzi oka i kończący na połowie długości ciała, no idealnie pasuje. Od drugiej części ciała do nasady płetwy ogonowej widocznych jest 5 szerokich pionowych pasów. Są pionowe pasy, może nie 5, ale kurde, tam 3 czy 4 się doliczyłem u jednej czy u drugiej. Zwykle pomiędzy oczami, zwykle, czyli może tego nie być, tak? Znajduje się wyraźny pasek, a u podstawy płetwy grzbietowej ciemna plama obrzeżona niebieskim lub białym kolorem. No i tak, no tego paska między oczami nie ma, ale płetwa grzbietowa, ciemna plama obrzeżona niebieskim lub białym kolorem. No i ja tak popatrzyłem, no mówię, no nie ma tej plamy, kurde, ale Szymek Fisz też tam pisał, że u jego ryb też coś z tymi plamami, kurna, tak nie było. Ale patrzę na tą rybkę, no tam płetwa jest obrzeżona na niebiesko. Więc no mówię, no kurde, no to chyba te ryby, nie? Ciało ciemnobrunatno, ciało brunatno-żółte, brzuch i podgardle barwy czerwonej. No kurde, no wkleję wam zdjęcie tych ryb, które są już, albo nie, zrobię zrzut ekranu i wrzucę wam zrzut ekranu, kurde, jak wygląda jeden gatunek, jak wygląda drugi gatunek, który ten prawidłowy już, tak? Bo jak już się domyślacie, nie kupiłem nie te ryby.
No, więc jak mogliście sobie porównać jedne i drugie ryby, kształtem się różnią, ale te kolory, te paski, te kropki, te linie, to wszystko inne, kurde, no. <laughs> Powiem wam tak. No, nie jestem znawcą ryb, kurna, takim, że miał tam atlas głowy, jak co niektórzy na YouTubie, którzy nakręcają filmy co rusz to z innym gatunkiem, opisują go i tak dalej, kurde. Ja to już nieraz powtarzałem, ja trzymam rybę 2 lata, 3 lata czasami, kurde, tak, i biorę wtedy następny gatunek. I o tych rybach, których trzymałem, to mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć, jak wyglądają, mogę powiedzieć, jak się zachowują, kurna, czy w parametrach tych wody, które ja im stworzyłem, czy się czuły dobrze, czy niedobrze, kurde, czy się rozmnażały. Tak, poza tym nie potrafię się wypowiedzieć. I tutaj też strzeliłem gafę. Tak jak moi stali widzowie pamiętają moje kardynałki neonki chińskie, <laughs> nie? Tak samo, kurna, zrobiłem teraz z tymi moimi pielęgniczkami. Ten gatunek, który kupiłem, to były Herotilapia multispinosa, czyli pielęgniczka miodowa, czy jakoś tak tam, a nie akarki dorsiger. I <laughs> no na drugi dzień, kurde, rybki znowu do odłowu. Poprosiłem wcześniej mojego tutaj, kurde, darczyńcę, który mi dostarcza ampułki, ampularie, kurde, i tam roślinki kiedyś od niego dostałem, żeby mi zakupił dwie rybki w sklepie takim innym, gdzie wiedziałem, że gdzie one są. Złapałem te 6 sztuk, które kupiłem. Oczywiście wiązało to się znowu, kurna, ryby były małe, 5-6 centymetrowe, więc znowu się to wiązało z wyciągnięciem wszystkich korzeni, bo naprawdę te herotilapie są bardzo, kurna, szybkie, bardzo zwinne i to graniczy z no nie wiem, no cudem, no nie dałbym rady tutaj złowić tych ryb w takiej aranżacji, jaką ja mam. Więc znowu wszystko wywaliłem, wyłapałem te ryby, pojechałem do sklepu, oddałem pani, mówię, że to nie są te ryby, które są tutaj opisane na kartce.
z ceną. A pani mówi, że to są te ryby, nie? Po czym zawołała jakiegoś tam swojego kolegę. On mówi, tak, tu są te ryby, ale tu są też właśnie dopuszczone te drugie ryby, bo te już się skończyły, nie? Ale mówi, o, tu jest jeszcze jedna, nie? No i w sumie tak wyszło, że mój dobroczyńca tutaj z Norwegii, mój kolega akwarysta zresztą też, z zamiłowania wędkarz, taki naprawdę z prawdziwego zdarzenia, kupił mi te dwie sztuki. Wcześniej ja w sklepie wymieniłem, znaczy oddałem te 6 i tam z tego zbiornika udało mi się wyłowić 3, więc mam 5 sztuk Laetacara dorsigera. <laughs> Rybki malutkie. Na razie są u mnie 2 dni, więc ciężko jest powiedzieć, czy są agresywne, czy nie są agresywne. Na razie tak zauważam, że chyba się ustala hierarchia w tym małym statku. Jeden samiec, podejrzewam, że to jest samiec, od czasu do czasu przybiera naprawdę czarne barwy i tutaj próbuje zarządzać tym terytorium. Pozostałe 3 rybki, to znaczy tak, powiem tak, może te dwie ryby z innego sklepu i te 3 ryby z innego sklepu, te dwie jak gdyby się znały i one tak między sobą nie konkurują, a tą trójkę ten jeden samiec próbuje zagonić, znaczy nie próbuje, no zagonił, o, tam w kącik zagonił i one sobie tutaj tam siedzą we trzy, a te dwie z tego drugiego sklepu opanowały tą część akwarium, ten duży korzeń i tam no generalnie tutaj przebywają. Zresztą tam jedną widać, chyba widać, bo ja mam mały ekran, poczekajcie, założę okulary. No widać tam nad korzeniem. Także ustala się hierarchia na razie w tym akwarium. No będę obserwował, zobaczymy co z tego wyjdzie. Czy się w ogóle będą chciały tutaj rozmrażać. No parametry wody mają idealne, jeżeli chodzi o wymagania.
Obsadę też według mnie mają taką, która im tutaj pozwoli na rządzenie w tym akwarium, pomimo swojej małej wielkości, kurde, zbrojniki. Aha, jeszcze jedno wam nie powiedziałem, że ja dokupiłem sobie L66 zbrojniki. Dokupiłem 3 sztuki tak okazyjnie. Chłopak likwidował, znaczy no nie likwidował akwarium, ale likwidował ryby, a przerzucał się na krewetki. Poza tym miałem za małe akwarium. O, tu widać nawet jednego z tych maluchów. O, tu, tam taki maluszek, kurde, to są takie parocentymetrowe, kurde, maluchy tych L66. Z tymi L66 dostałem w gratisie L128. Bardzo ładny ten zbrojnik, kurde, taki kropkowany, czarny, kropkowany. No ale no w żaden sposób mi tutaj nie pasuje, poza tym on dorasta do jakichś tam, nie, 16 cm, dosyć jest duży, więc mógłby stresować te akarki. Te L66 też nie są małe, ale one są takie, że widzicie, ich tutaj jest 5, a widać jednego malutkiego, bo one ciągle siedzą w tych swoich tam zakamarkach. Tu sobie poznajdowały swoje zakamarki, kurde, takie, i one praktycznie nawet do jedzenia bardzo rzadko wypływają. To bym musiał, nie wiem, a może spróbuję im wrzucę jakąś pestkę z jedzeniem, może któryś wypłynie. Wrzucę z dwie, to nic im nie będzie, najwyżej zjedzą to kiryski. Ryby w ogóle tak jakby się porozumiewały w momencie, kiedy wrzucam jedzenie, tych zbrojników nie widać, ale jak kirysy wyczują żarcie i zaczynają buszować, to tak jakby dawały sygnał i te zbrojniki, kurna, gdzieś tam się, skądś tam się wynurzą i po prostu zaczynają żerować, nie? Dobra, łyk kawy. Tak, ze zbrojnikami miałem też problem, bo musiałem ten wielki, wielki korzeń wyciągnąć przy łapaniu tych małych pielęgniczek miodowych. One tak się tam kurna w te dziury w tym, jak widzicie, ten duży korzeń ma dużo takich zagłębień, dużo takich zakamarków, kurde.
I te zbrojniki, kurde, tam powłaziły, no i weź go stamtąd wygoń, tak? <laughs> No, <clears throat> nie, można nakrzyczeć na nie co najwyżej, ale one i tak nic sobie z tego nie robią. Więc no było dużo zachodu z tym, żeby go tam, kurna, wydłubać z tych szczelin, kurna, no tak, żeby ich oczywiście nie uszkodzić ani nie zrobić im krzywdy jakiejkolwiek. Więc no widzicie, jaką ma czarną plamę? Ta ma czarną plamę teraz taką tutaj na oku, ale reszta ciała tej ryby jest normalnie blada. Ona nie ma żadnych kolorów, ani czerwonych, ani tam niebieskich, ani jakichś tam brunatno-brązowych, żółtych i innych, kurde. Ale są momenty, w których, kurde, one nabierają kolorów. Ja nie wiem, od czego to zależy. Wszyscy, znaczy, opisane są w literaturze, że jeżeli ryba się dobrze czuje, no to tam czerwone podbrzusze, kurna, tam ciemniejsze kolory i takie inne rzeczy. Ale u mnie, znaczy przez te 2 czy 3 dni, które tam je obserwuję, zauważyłem, że one zaczynają robić się czarne, ciemne w momencie, kiedy albo się walczą ze sobą, albo coś się zestresuje, kurde, tak. No nie tam, że mocno, że tam kurna będę walił zaraz w akwarium i one się porobią czarne i ten, bo wiadomo, bo one pouciekają, ale jak mają jakąś taką sytuację, kurna, ten, to wtedy zmieniają kolor. A tak to są bladziutkie takie, nie mają jakichś tam za pięknych kolorów, nie? Ale to też jest ciekawe, kurde. Muszę to po prostu poobserwować i zobaczyć, od czego to zależy, bo może zmiana warunków, parametrów, w których były trzymane w sklepie, a parametry u mnie też jakiś mają wpływ na to, jak one są teraz wybarwione. Znaczy na pewno miała jakiś tam wpływ, ale no myślę, że przez te 2 czy 3 dni już się tam powinny troszkę dostosować. Przyzwyczaić, nie dostosować, tylko przyzwyczaić. A, o czym ja mówiłem? Aha, o tych zbrojnikach, kurna, że no jednego musiałem, <laughs> ten korzeń zaniosłem po prostu pod prysznic. Wziąłem wodę spod prysznica i go normalnie musiałem z tej dziury wypłukać stamtąd, kurna, no bo chwilę mi zajęło, zanim ja złapałem te ryby, które kupiłem źle, ten gatunek Herotilapia. A więc no bałem się, że no bez wody, ja wiem, że zbrojniki są wytrzymałymi rybami, ale no nie wiem, po takim wysuszeniu go, kurna, gdzieś na podłodze, nie wiem, czy po powrocie <laughs> do akwarium by, kurna, nie wiem, nie zaczął chorować, czy coś by mu się nie stało.
O, no, wyczaiły z kiryski, wyczaiły, że są jakieś tam jedzonko na tym, może się pojawią te moje L66. Ciężko, to są naprawdę, jeżeli ktoś chce obserwować zbrojniki, kurna, na ten, to musi mieć akwarium <laughs> chyba gołe, żeby zobaczyć, pooglądać sobie te zbrojniki. No te moje, kurna, to są nieobecne tutaj. Jak na 5 sztuk, myślałem, że jak będzie 5 sztuk, to od czasu do czasu chociaż jednego będę widział, a zobaczcie, nawijam tutaj już jakiś tam czas, a widzieliśmy jednego malucha, który przypadkowo się gdzieś zabłąkał. <coughs> Sorry. No dobra, no tyle. No widzicie, taki znawca ze mnie ryb. Ale ja powtarzam, no nie jest możliwością, znaczy no są ludzie, są tacy ludzie jak Papia, jak tam jeszcze paru innych, kurna, którzy naprawdę w tych swoich fishroomach mają po, nie wiem, 10-12 akwarii, przerabiają tam te ryby non-stop i tych gatunków mają wiele, czytają, uczą się o nich i tak dalej. No ja raczej jestem, tak jak mówię, no trzymam jeden gatunek 2 lata powiedzmy, no to przez 10 lat przerobię 5 gatunków, no, na temat których będę mógł coś powiedzieć, tak? No nie trzymam w akwarium 15 gatunków ryb, tak? U mnie są drobnoustki, są te Beckfordi, są te trifasciata, czyli te trójpręgie, dwa rodzaje kirysków i te zbrojniki, tak? No i jakiś tam gatunek pielęgnic zawsze u mnie jest, no i o tym <laughs> mogę opowiadać, no. Możecie się śmiać teraz ze mnie, że kurna, no filmy nagrywa na YouTube'a, czasami się tam wymądrza pod innymi filmami, czy tam w filmach swoich się wymądrza, a takie gafy strzela jak z neonkami, czy teraz z tymi akarkami, kurna. Jak można nie odróżnić Herotilapia od rodzaju Laetacara? No można, no można, no jak człowiek jest podniecony zakupem czegoś nowego, chyba wiecie to z własnego doświadczenia, jak to jest, jak się idzie do sklepu i kurna człowiek jest, kurna, fajne, chce to mieć, no to tak sobie czasami, kurna, no tak czasami bywa po prostu, no kupuję pod wpływem impulsu i tak trochę nieprzemyślanie i ten, no dzięki temu mojemu koledze za zakup tych dwóch rybek, kurde, <clears throat> Odwiedził mnie tutaj, dowiózł mi ampularie malutkie, malutkie i trochę tam większe, jest parę sztuk już więcej. Do tej mojej 60 też wrzuciłem parę tych ampularii. Na razie z tymi, tak jak mówiłem wcześniej, z tymi kaplopesy daję sobie spokój, niech one sobie tam żyją, kurde, w tej 60 nie będę ich męczył wiecznie tym tarłem, kurna, bo ja chcę mieć młode. Będą chciały, to w tej 60 się też rozmnożą. O ile będą mogły, bo tak jak chyba, nie pamiętam, ktoś mi napisał, że może być tak, że po prostu ryby hodowlane, które straciły w jakiś sposób możliwość rozmnażania się, są bezpłodne, czy jakieś tam. O, pojawił się mój zbrojniczek, jeden z większych, ten moich. A, widać go? Widać. No, także dobra, chyba na tyle na dzisiaj. Do następnego razu za tydzień. A może nie za tydzień, nie będzie za tydzień, bo ja za tydzień znowu wylatuję do Polski, znowu akwarium zostanie bez opieki na tydzień. Także do usłyszenia, do zobaczenia za jakiś czas. Na razie, trzymajcie się, hej!